Witam Państwa bardzo serdecznie na gali piątej edycji akcji rekomendującej polską gastronomię Warszawa od Kuchni.
Notte di luce, una notte infinita, una lettera che non sarà mai spedita.
Na ostatniej gali osoba, która prowadziła, powiedziała mi, że mam wejście, że brakuje go czerwonego dywanu. Więc powtórzyłem wejście i czerwony dywan jest. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na piątej jubileuszowej edycji konkursu Warszawa od Kuchni. Jak Państwo widzicie, co roku jest coraz więcej fajnych restauracji, bo Wy jesteście kwiatem tej gastronomii. Ja musiałem miasto stołeczne Warszawa przekonać do tego, że gastronomia nie jest tylko biznesem, ale jest też produktem turystycznym miasta. Państwa restauracje będą na stronie Warsaw Tour miasta Warszawy oferowane jako te restauracje, do których ten turysta z zagranicy i turysta z Polski może trafić.
Bardzo dziękuję panu prezesowi, a na scenę zapraszam przedstawiciela partnera głównego, pana dyrektora zarządzającego firmy Lyoness Polska, pana Ziemowita Deptułę.
Firma Lyoness jest firmą z ponad kilkunastoletnim już do, doświadczeniem. Zajmujemy się, krótko mówiąc, programami lojalnościowymi. W chwili obecnej firma jest firmą już międzynarodową, jesteśmy obecni na czterdziestu siedmiu rynkach na całym świecie i mamy ponad pięćdziesiąt tysięcy partnerów.
Warszawska Izba Przedsiębiorców i jej akcja jako jedyna szczyci się poparciem samorządu województwa i władz miasta stołecznego Warszawy i otrzymała patronat honorowy od pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz oraz marszałka województwa mazowieckiego pana Adama Struzika. Powiem jeszcze, kto jest patronem medialnym dzisiaj, mianowicie oczywiście Przegląd Gastronomiczny, magazyn przedsiębiorcy kropka e u, portal gastronomiczny News Gastro, czasopismo Restauracja, czasopismo Hotelarz, portale Cytrynowo i Trudny Klient. Wszystko to jednak nie odbyłoby się, gdyby nie partnerzy akcji Warszawa od Kuchni, a są nimi partner główny, no to jak już się powiedziało, oczywiście Lyoness Polska, pozostali partnerzy to Żywiec Zdrój, Gastro Magic Service, Degusta Beer, Nalewki Staropolskie pan Karol Majewski, Marka Baczewski, marka Unii Mitsubishi Pencil i portal Pyszna Warszawa. Wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy.
Jesteś tym, co zjesz. To motto programu Zdrowie na widelcu. Zapraszamy po odbiór nagrody panią dyrektor kanału Polsat Cafe, panią, panią Jolantę Borowiec.
Ja chciałam bardzo podziękować za tę nagrodę w imieniu telewizji Polsat, także w imieniu producenta tego programu, firmy Formacja T V i producentki Magdaleny Kłaczyńskiej. Chciałam tylko dodać, że od początku Polsat Cafe, czyli od ośmiu lat, zawsze bardzo mi zależało, żeby w tej stacji kobiety poza rozrywką mogły znaleźć rzetelną, dobrą radę, z której mogą skorzystać w życiu na co dzień. A ten program właśnie to wszystko kobietom przekazuje, bo jak Państwo na pewno doskonale wiedzą, że według lekarzy, żeby być zdrowym, to najlepiej jest jeść to, na co w ogóle nie mamy ochoty, <laughs> pić to, czego nie lubimy, a poza tym robić to wszystko, czego wolelibyśmy w tym momencie akurat nie robić. A ten program pokazuje, że można inaczej i ja mam taką nadzieję, że w Państwa restauracjach również można zjeść zdrowo, smacznie, dużo, no i mam nadzieję, że przy tym wszystkim nie przytyć. Dziękuję bardzo.
A to jest ten przepiękny przepisnik, który wręczę również pani dyrektor, żeby te najlepsze przepisy tam zapisywać. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Sushi Leo, przesympatyczny sushi man, kawior tobika z ryby latającej rewelka. Tajska zupa kokosowa powinna zmienić nazwę na mniam mniam. Co to za pierwsza restauracja? Ano nazywa się Gruba Ryba. Wrócę tu na pewno z rodziną i znajomymi. To Trattoria Boccone. Można się od tego uzależnić. To Sushi Plac Unii. To Tapas Gastrobar. Casa Pablo. Wiesz co jesz. Czyli Liv. Gringo Bar.
Sergio Pizza. Sardynia. Waniliowa. Puchalka. Bubbles. Cafe Zielony Niedźwiedź. Florian, Ognie i Woda. Piazza Ristorante. Tobaja. W ramach naszych możliwości zaspokoimy Państwa gusta, czyli restauracja nazywa się Gusto. Tasty. Zdrowa konkurencja. Nawona. Folk Gospoda. Czerwony Wieprz. India King. Villa Vinci. N trzydzieści jeden Restaurant and Bar. Trzy czwarte. Namaste India. Bar and Books Podwale. A piekarnią roku jest Piekarnia Vincent. Wybraliśmy również cukiernię roku, a jest nią La Vanilla.
Ja chciałbym podziękować panu prezesowi Piórkowi, bo dzięki niemu mamy, mam okazję gościć państwa i przywitać na Mokotowie, co niniejszym czynię. Ja rozumiem, że ten lokal e, znakomity i uznany został wybrany właśnie dlatego, że jest najlepszym lokalem. Że leży na Mokotowie, to ja tylko na tym zyskuję. Państwu gratuluję, życzę kolejnych sukcesów w kolejnych edycjach, mnóstwa zadowolonych gości. Ja też bywam w tych lokalach, więc zakładam, że kiedyś jak do Państwa trafię, również wyjdę zadowolony.